Witam kochane dziewczyny i chłopaki. Moi drodzy, dzisiaj krótki filmik, przynajmniej postaram się, żeby był dziesięciominutowy. Taka recenzja, moi drodzy, czy warto, czy nie warto kupić nową paletkę Sleeka Monaco. Jak wiecie, ja ją y, nabyłam jakiś czas temu, jak byłam na zakupach z Soro. Y, nowa paletka Sleeka, oni dużo teraz nowych paletek wypuścili. Ja ogólnie koczowałam strasznie na tą paletkę z cieniami naturalnymi do makijażu dziennego. Niestety one wszystkie były wyprzedane. Ja nie mieszkam w dużym mieście, dlatego sklep Super Żak mam tutaj bardzo mały i te paletki się niesamowicie w szybkim tempie wyprzedają. Pani, która mnie obserwowała, przepraszam, obsługiwała, powiedziała, że najlepiej byłoby je zamówić na stronie, ale jak weszłam na ich stronę, na stronie także wszystkie były wyprzedane, no także ciężko mi je tutaj dostać. Z koleżanką ostatnio rozmawiałam i ona mówi, że u nich żadnego problemu nie ma w ogóle z dostaniem tych paletek, że są u niej w sklepie, także mam nadzieję, że Ania mi zamówi te, te paletki. Pozdrawiam ją serdecznie. Moi drodzy, dlatego, że nie było tej paletki naturalnej, ja wybrałam sobie Monaco. E, ogólnie kampania reklamowa to była dziewczyna z takim w miarę świeżym e, makijażem oczu, dość błyszczącym, ale te kolorki wyglądały takie bardziej pastelowe. No ja tą paletkę kupiłam oczywiście w sklepie, nie było testera, także no, no było to ogólnie stoisko Sleeka, to prawie tam było puste. I wybrałam sobie paletkę Monaco, już Wam ją pokażę, wyciągnę tylko tutaj pacynkę. Tak ona wygląda. Jak widzicie, kolory są bardzo intensywne, ale ja myślałam, że one będą bardziej pastelowe, bo tak właśnie ta babeczka na tej kampanii reklamowej te oczka ma zrobione. Takie bardziej pastelowe, kolorowe, ale pastelowe. Czy warto jest kupić tą paletkę? Powiem Wam, że ta paletka ma niesamowicie ostre kolory, które dla mnie do siebie w ogóle nie pasują. Są tutaj trzy kolory, których... Cztery kolory tak naprawdę, które mi się bardzo podobają. Zaraz Wam je pokażę. Na przykład tutaj mamy taką fajną wanilię. Tutaj jest taki delikatny beż do makijażu dziennego w sam raz. Niesamowicie taki ciemny niebieski granatowy, który będzie pięknie wyglądał do właśnie smoky eye takiego granatowego. Super. I tutaj ten brąz, ale to jest taki burgundowy brąz, który może sprawić, że oczy nasze wyglądają na opuchnięte. Także no tutaj praktycznie trzy kolorki są super, ten czwarty, no trzeba z nim uważać, można go pomieszać z jakimś jaśniejszym kolorem. Paletka posiada cienie matowe, ale większość jest błyszcząca, ale tak błyszcząca, że to są wręcz drobiny takiego grubego brokatu, który strasznie osypuje się na twarzy.
Um, zaraz Wam pokażę. Ja tutaj próbowałam użyć tego pięknego turkusowego koloru, ale jak dotkniecie ten cień pędzelkiem, to on się zaczyna cały rozsypywać, moi drodzy. On po prostu tutaj już jest w kawałkach. Także ja nie wiem, czy od nich, um, czy od nich, czy od nich jakość już się tutaj zmienia. No, czy po prostu nie pomyślano nad zaprojektowaniem tej paletki. Mamy tutaj fajną brzoskwinię, turkus, ciemny granat. Wszystkie te kolory, powiem Wam szczerze, jak ja próbowałam tą paletką robić sobie makijaż, to wszystkie te kolory, no trzeba w ogóle długo nad tym myśleć, z jakim kolorem, który kolor połączyć, żeby to jakoś na tych oczach wyglądało. Mi się ta paletka kojarzy, moi drodzy, tylko i wyłącznie z wakacjami. Wyobrażam sobie na typowo jakichś imprezach plażowych, wiecie, jakieś ekstremalne, e, abstrakcyjne makijaże. Myślę, że dla dziewczyn, które robią em, zdjęcia e, jakieś profesjonalne, ta paletka no nada takiego niesamowitego wyrazu i te kolory są naprawdę e, bardzo, bardzo mocno napigmentowane. Ale jeżeli chodzi o używanie dzienne, dla mnie, no to tutaj już troszeczkę za dużo. A ja, wy znacie mnie, ja uwielbiam kolory, ja nie mam żadnego problemu, słuchajcie, z namalowaniem sobie tęczy na, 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 na oku, ale ta paletka, ten wygląd robi taki strasznie kiczowaty yy, i tani. Um, bardzo lubię połączenie turkusu, na przykład z brązem. A tutaj, moi drodzy, mamy dwa turkusy, praktycznie trzy turkusy, jeden matowy, drugi tutaj jaśniejszy matowy, a trzeci to ten straszny brokat. I mamy tutaj miedź, którą prawie taką samą miedź możecie znaleźć w paletkach Sunset, e, paletkach Sleeka Sunset. Także no, te cienie nam się tutaj zaczynają bardzo powtarzać, bo na przykład ten jasny, który znajduje się w palecie Monaco, on także znajduje się w palecie Paraguaja, która jest trzy miliony razy lepsza. Bo zobaczcie, jakie są ładne kolorki, one wszystkie ze sobą współgrają. Mamy tutaj ciemny brąz, troszeczkę jaśniejszy, te kolorki są matowe, no jeden czy dwa są tutaj błyszczące, ale nie ma to, nie, nie są tutaj, nie jest to taki brokat, który nam się po prostu osypuje na całej twarzy. E, jeżeli macie wybór kupna Sleek Paraguaya a Sleek Monaco, to wybierzcie sobie Paraguaję. Na... Myślę, że tutaj bardziej przemyślano te kolory, które wrzucono w tę paletkę. To jest taka paletka, myślę, której będę rzadko używać. Powiem Wam, że przez ten ostatni czas, jak w ogóle próbowałam jej używać, to zazwyczaj robiłam sobie po prostu kreski na, na dolnej linii jakimś właśnie fajnym kolorem, żeby tak troszeczkę to wszystko rozjaśnić, rozweselić. Ale ogólnie do takiego makijażu całego oka, no, no to kiepsko się wygląda, powiem Wam szczerze, te kolorki nie są tutaj najlepsze. Ja bym była bardzo szczęśliwa, jak te kolory byłyby matowe. Myślę, że one wtedy wyglądałyby fajnie, bo tutaj można z tym makijażem poszaleć. No ale tutaj mamy jedne matowe, jedne błyszczące, jedne z ogromnymi drobinami. Później tutaj jakiś w ogóle wściekły róż, moi drodzy, jak Wam zaraz go pokażę. Wściekły róż, który no jest tak intensywny i powiem Wam szczerze, co jeszcze zauważyłam, że cienie zaczynają się, ciężko je w ogóle rozmazać, rozblendować. One zostawiają takie ciemne kreski, które nie wiadomo jakim pędzlem starałybyście się je rozmazać, to po prostu się nie da. Po prostu się nie da, one zostawiają taką plamę na oku yy, i tyle. Yy, wiem, że dużo dziewczyn się pytały, czy polecam tą paletkę, jak mi się jej używa. No moi drodzy, powiem Wam szczerze, że jej w ogóle nie polecam. Jeżeli yy, wiem, że w Polsce te cienie yy, na Allegro, no one są w różnych cenach, ludzie po prostu robią niezłą kasę na tych paletkach. Są to dobre cienie mineralne, ale zastanówcie się, jeżeli jest to Wasza pierwsza paletka, to zastanówcie się tak naprawdę, jakich cieni używacie na co dzień, tak żeby ona Wam po prostu nie leżała w kącie, tak jak ta reszta moich, gdzieś tam czasami je użyję, a cała reszta sobie leży. Najczęściej używam właśnie tego Sleeka Paraguaya i najczęściej używam, moi drodzy, Sunset. Zaraz Wam pokażę Sunset, jak gdzieś tutaj znajdę. Najczęściej używam Sunset. Mimo tego, że te kolory są yy, perłowe, no tutaj mamy dużo brązów, żółć, pomarańcza. To są takie kolorki bardzo ciepłe. Jeden tutaj niebieski, który możemy gdzieś na dolną linię sobie pomalować i to oko będzie tak fajnie e, słonecznie wyglądało. To jest taka jedna z lepszych paletek, które, powiem Wam szczerze, makijaże na, na, najlepiej wyglądają. Czerń jest tutaj tak intensywna, że jeżeli szukacie jakiejś dobrej czerni, to w tej paletce ją znajdziecie. Ale Monaco... Monaco mnie strasznie rozczarowała, powiem Wam szczerze, to jest pierwsza taka paleta Sleeka, której sobie pomyślałam, nie no, po prostu bubel kosmetyczny, taki na maksa. Także kochani, zastanówcie się, co sobie kupić, co sobie zamówić, bo wiem, że u Was to kosztuje dużo pieniążków. No i tak naprawdę zastanówcie się, czego używacie najczęściej rano, właśnie jaki makijaż sobie robicie, tak żeby tą paletkę po prostu używać, prawda? To są takie moje przemyślenia na temat tej paletki. Ja widziałam piękne makijaże wykonane tą paletką. Niestety, jeżeli chodzi o taki makijaż dzienny, dla mnie nie za bardzo, moi drodzy, to wygląda. Także z całego serca polecam Wam Paraguaję. Super paletka. Nad Monaco zastanówcie się. Szczególnie młode dziewczyny, które tak naprawdę nie potrzebują jakichś ogromnych, słuchajcie, jaskrawych, turkusowych oczu.
Chyba że idą na jakąś e, niesamowitą imprezę, jak powiedziałam. To mi się właśnie kojarzy z takim makijażem klubowym, takim totalnie trochę pojechanym, właśnie Ibiza, takie klimaty właśnie, strasznie ciepło, strój kąpielowy, gdzieś na plaży jakaś impreza, D J gra i jakiś ekstremalny, abstrakcyjny, abstrakcyjny makijaż na, na oczach, błyszczący, dużo świateł. Ale jeżeli chodzi o lato, które panuje w Anglii i myślę, że lato ostatnio też Wam nie dopisuje w Polsce, z tego co słyszałam, to nie za bardzo. Moi drodzy, myślę, że to na tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat tej paletki, dajcie mi znać w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie, papa.